Zabierz to! Zabierz to stąd, człowieku! Zabierz to! Idź stąd!
To tu przyszliśmy.
Wszechpolscy mordercy! Wszechpolscy mordercy!
Niezwykle dramatyczna chwila dla całego samorządu. Został zamordowany wybitny samorządowiec, nasz przyjaciel, osoba, która uosabiała aktywną działalność na rzecz mieszkańców, na rzecz wspólnot samorządowych. Osoba, która była od wielu, wielu lat symbolem odważnego wypowiadania się i odważnych działań w obronie mieszkańców i idei samorządności. Trudno w tej sytuacji cokolwiek więcej powiedzieć, jak to, że łączymy się z Gdańskiem, że Lublin jest solidarny z Gdańskiem i że w tym bólu jesteśmy z rodziną Pawła Adamowicza. Nie zdarzyło się w historii nie tylko samorządu, ale i polskiej demokracji, że ta wielka fala nienawiści, która się przebija wszędzie w sferze publicznej, wywołała tak straszne zdarzenie. Niech ta śmierć nie pójdzie na darmo. Starajmy się wyrzucić nienawiść z naszych serc, bo to nienawiść spowodowała, że Pawła Adamowicza wśród nas nie ma.
Paweł Adamowicz. Pawła Adamowicza uważałem za swojego przyjaciela. On chyba uważał się po trosze za mego ucznia. Chcę dać świadectwo, że to był człowiek prawy, człowiek służby, człowiek, który... Ja z nim wiele przegadałem. Zresztą we wszystkich ważniejszych momentach spotykaliśmy się, żeby jakoś trochę przeanalizować to, co się dzieje w naszym kraju. To jest człowiek, który, tak mi się wydaje, rzetelnie oceniał sytuację w naszym kraju i miał odwagę powiedzieć, co myśli, co mu się podoba i co mu, co mu się nie podoba. To jest to, co się stało, to jest coś strasznego. Wydaje mi się, czara rzeczywiście nienawiści się przelała. My wielokrotnie nie zdajemy sobie, sobie z tego sprawy, że, że jakoś przyjęliśmy za swoje, za swoje prawdziwą nienawiść. W naszym kraju od jakiegoś czasu można wszystko powiedzieć o drugim człowieku, że jest zdrajcą. O najlepszym człowieku, o najbardziej zasłużonym człowieku, że jest zdrajcą, że jest, nie wiem, zabójcą, że nie wiem. I to jest coś strasznego. I myślę, że, no ja nie wiem, ja, ja mam nadzieję, że ta śmierć nas trochę obudzi z, z tego letargu, że potrafi, potrafimy się jakoś z tej nienawiści, która nas opanowała, z tych przepaści, które pomiędzy ludźmi w tej chwili istnieją, że ta śmierć może nas z tego wszystkiego trochę wyzwolić. Razem z, wiel- z różnymi ludźmi płaczę po tym, co się stało. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Świeć.